miHoYo udostępniło nam kolejny specjalny program ukazujący aktualizację 3.6. Jak zwykle będzie wiele się działo. Ja jestem Haru i zapraszam na streszczenie wszystkiego, czego się dowiedzieliśmy. Pierwszą i najważniejszą informacją są nowe postaci. W końcu doczekamy się grywalnego Baizhu, który pierwszy raz pojawił się w początkowych aktualizacjach Genshina. Baizhu to oczywiście pięciogwiazdkowy użytkownik Katalisty z wizją Dendro. Jego umiejętności pozwalają mu na zapewnienie tarczy oraz leczenia. W nadchodzącej wersji dostaniemy również jego story quest. Kolejną nową postacią jest Kaveh, czterogwiazdkowy użytkownik Claymora oraz stylowej walizki z wizją Dendro. W drużynie będzie prawdopodobnie pełnił rolę supportu. W tej aktualizacji dostaniemy również zupełnie nowe miejsce do zwiedzania, znajdujące się w głębi pustyni i skrywające sekrety katastrofy w Khaenri'ah. Kiedy dotrzemy do nowego rejonu, będzie tam na nas czekał mały pomocnik, który pomoże nam poruszać się po tym nieprzyjaznym terenie. Pozwoli on nam na latanie, dzięki czemu dotrzemy do trudno dostępnych miejsc. Hoyoverse dostarczy nam również nowego bossa, który podczas walki będzie w stanie korzystać z różnych elementów. Pojawi się również nowy weekly boss powiązany z drugim story questem Nahidy. Będziemy walczyć z wielkim smokiem, który niegdyś rządził Sumeru. Dodatkowo dostaniemy również nowych przeciwników Anemo i Hydro Hilichurle, które będą urozmaicać nam rozgrywkę w nowym rejonie. Z nowości dotyczących fabuły dostaniemy Hangout Event z Laylą. Co do banerów, to w pierwszej części pojawi się Nahida i Nilou, a w drugiej Baizhu i Ganyu razem z Kavehem. Doczekamy się również nowego setu artefaktów z Hydro Damage Bonus i HP jako